Wydaje mi się, że prezydent bardzo źle kończy swoją kadencję. Jego otoczenie jest w całkowitym rozkładzie. To znaczy część ludzi gra na Nawrockiego, na przykład Małgorzata Paprocka, szefowa Kancelarii Prezydenta, Wojciech Kolarski, minister do spraw zagranicznych, Łukasz Rzepecki jest już w Konfederacji, a Jacek Siewiera jest już u Rafała Trzaskowskiego. Tak? To jest kompletny rozkład, to znaczy Duda przestaje być w ogóle jakimkolwiek podmiotem na scenie politycznej.
Honorowo by było, gdyby powiedział, wycofuję poparcie dla Karola Nawrockiego?
Ja nie rozumiem, ja nie zrobi tego, nie może tego zrobić, dlatego musi brnąć.
Ja wiem, dlatego pytam.
Problem polega na tym, że jakby ja oczekuję od prezydenta czegoś innego. Ja nie oczekuję, żeby on mnie lubił. I on jak się wypowiada źle o naszej pracy, to jest absolutnie, nie mam z tym problemu. Kłopot jest taki, że ja oczekuję od prezydenta, który rządził w roku 2021, kiedy Karol Nawrocki zostawał szefem IPN-u i rządził w roku 2019 czy 2018, kiedy Karol Nawrocki został szefem Muzeum II Wojny Światowej, żeby on poniósł odpowiedzialność za to, że Karol Nawrocki nie został sprawdzony przez służby. Drodzy Państwo, my naprawdę jako dziennikarze nie mamy wielkich instrumentów sprawdzania człowieka. Przy nim wystarczy trochę poskrobać. I służby mają, ABW ma gigantyczne możliwości sprawdzania człowieka.
I od razu się bagno ukazuje.
Oni mu dali dostęp do najważniejszych tajemnic, nie tylko polskich, nie tylko unijnych, ale i natowskich.
Dostał certyfikat po prostu.
Dzisiaj jest tak, że można mnie atakować, można atakować Jacka Harłukowicza, naszych informatorów, ale to my mówimy, są takie tego typu oskarżenia. Zrób z nimi coś, chłopie.